Siema, kuź! Żeby nic się nie stało. Siema, no jeszcze raz. Ym, to jest moja farma Roblox. Ogólnie mam dziewiętnaście milionów. Wcześniej chyba miałam więcej, muszę sprawdzić. No i mam dużo, dużo nowości. Zobaczcie sami. Ostatnio było mango, a teraz tu są grzyby. Piękne grzybki, piękne smocze owoce. To będzie mega krótki odcinek. Dobra, nie aż tak krótki. O! Tu coś jest. Czy mogę coś tu wziąć? To samo, to samo. dwadzieścia trzy miliony? Nie ma takiej... O nie. No nie. No nie. Caps lock, byle co. Da się to obskoczyć jakoś? Kurde. O, dobra. Jest, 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 jest. Dobra, nieważne. Już nieważne, nic się nie stało. Um, idziemy do tego pana. I co nowego tu mamy? Ja zbieram na wszystko. Tylko nie mogę. Nie ma. Te grzybki sto pięćdziesiąt tysięcy. Miałam wcześniej mniej. Znaczy więcej, więcej. Um, pyk. Zobaczmy, co tu jest. Konewka. Kupujemy. Serio tylko konewka? No dobra, no to idziemy. Patrzcie, jak tu pięknie. To jest chyba najlepsze. W ciągu dwóch dni stworzyłem takie piękne cudo. Farma kaktusów, małych roślinek. Tu wszystko jest piękne. Musicie mi dać polubienie w tej chwili. A ja się z wami żegnam. Pa! Kuź!